Hejka!
Hejka! Będziemy ra- razem nagrywać.
Będziemy... Przepraszam, że tak mówimy razem, ale już jesteśmy tak przyzwyczajone.
Niedługo będzie odcinek.
Mama i jest córka kontra.
Chcieliśmy.
Wam przekazać, że na tym kanale będziemy razem nagrywać, będziemy nagrywać mama kontra córka, paczuszki, no i tak dalej. Po prostu wszystko będziemy razem nagrywać.
Częściej ona będzie sama, ale no.
Wątpię, bo też mam swój inny kanał, więc...
Mam nadzieję, że Wam się podobało intro. Zapraszam na ostatni filmik. E, subskrybujcie, lajkujcie i piszcie komentarze.
No i do zobaczenia. Pa, pa.
Pa!
It's been a long day without you, my friend.